Siemanko wszystkim, tutaj Nyaxize12, a to drugi odcinek z Don't Starve Reign of Giants. No i tak, mamy tutaj nasz kolejny, znaczy tu gdzie skończyliśmy ostatnio. Co miałem coś robić, coś do jedzenia, czy coś? Okej, dobra. Czekajmy na dzień i lecimy. Drewna mamy sporo, brakuje nam trochę. Wiecie co? Mam fajny pomysł. Lecimy szukać miejsca na bazę. Wydaje mi się, że tu by było dobrze. A w tym miejscu byśmy mieli blisko drzew. Ale jeszcze chyba pójdziemy poszukać w te tereny może. No dobra, lecimy tym. Dobra, no to czekamy. Powinno starczyć ogniska, ale nie musi. Dobra, dam radę, się nie będę musiał martwić. Czyli tak, czyli lecimy tędy. Tu szukamy terenów, jak nic nie będzie, to po prostu tylko muszę znaleźć waboły. A wabołów nie widzę, czyli ruszamy w poszukiwanie wabołów. Waboły, czyli moje bawoły. Albo lecimy tutaj w górę, może tu coś będzie. Dobra, szybko, szybko. A czyli chcę mieć 40 trawy, 40 patyków, kamienia mam dużo i drewna też mam w miarę sporo, więc powinno mi wystarczyć. Okej, wezmę sobie dzidę jakby co. Bo czopał nie będę na razie. Dobra, i lecimy. No kiedy będzie ten dzień? Cyk, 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 cyk. Czas tyka, nie? A właśnie, możecie mieć trochę obcięte tutaj te narzędzia, światło i tak dalej. I kawałek tutaj zdrowia, ale mam nadzieję, że nie będzie tak bardzo przeszkadzać, bo... Aha. Skończyliśmy tutaj. Potrzebuję kupy trochę, bym sobie pozbierał tego dużo i bym co tam w bazie zrobił. To widzę, że to na razie to w ogóle nie ma sensu tego robić, bo... Dobra, będę chciał się za niedługo gdzieś osiedlać, tylko nie wiem, czy sobie tego nie będę zbierał od razu. I to mam takie ładniejsze w sumie tereny, to tu coś może być. A co tutaj mamy? Flint, kamienie.
Hem, hem, hem. Mamy też boróweczki. Subcio. Super. Złoto nam się przyda zawsze. Nawet jeszcze. O, muzyczka. Tu, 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 tu. Tu, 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 pum, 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 pum. Tu, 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 tu. Pum, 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 pum. Ta muzyka jest genialna, nie? No nie, no deszcz znowu. Very good job. To mi się zaraz skończy, to przełącz się po prostu skończy i nie będę robił na razie kolejnego. Ta muzyczka jest genialna, nie? Okay. Potrzebuję znaleźć. Jeszcze trochę będziemy tutaj podróżować, bo naprawdę potrzebuję fajnego miejsca. Dobra, tu już chyba nic nie ma. Tam już nie będę nawet szedł, to mi się nie opłaca. Borówki. Naprawdę potrzebuję znaleźć babołki. Mógłbym sobie fajny obóz zrobić, a tak to dupa. Muszę wyrobić zmrok. Niestety, takie krótkie mamy te dni na razie, bo to jest w końcu wiosna czy tam coś. Trochę kamienia, trochę żarcia więcej. Gdzie mógłbym zrobić taki obóz teraz? Taki. Dobra. Wiecie co, wracamy. Lecimy tu. Tu będzie chyba najlepsze miejsce. Tu mamy blisko parę borówek, tu. O, tu w tym rogu, dobra, ciśniemy tam. Przy okazji zbierając patyki, bo patyków mamy mało. Tu już w sumie się kończy, to nic ciekawego nie ma w sumie. Patyk. O jest, ten głupi taki ten biom, czy to teren, czy to cholera wie co. Nie zatrzymujemy się tam, co zrobiłem od razu bazę. O, bieda. Złoto, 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 złoto. To jest 11 sztabek, czy tych takich kawałków tego, nie wiem, jak to się nazywa. Nie wiem, czy to służy lód, ale na razie go nie będę zbierał, może się przydać później. Łuki. Nie, zaraz mi się skończy parasolka, jak będzie padało i padało, to szczerze wiele tutaj nie zdziałamy. Dobra, jeszcze w dół kawałek.
Właśnie to sobie plecak wtedy zrobimy i takie bardziej potrzebne rzeczy. Trochę drewna, ale to dobra, na razie nie będę nic zbierał. Tak trochę bez sensu w sumie. Dobra, prawie jesteśmy. Gdzie my to mamy? Tutaj. Tak, tak. Na przykład są krzaczki, jednego nie zbieram. O, tu mamy jeszcze patyki. I tu jest koniec, nie? Dobra, subcio. To tak, po pierwsze, ognisko zrobimy na końcu. Nie no. Dobra, ognisko. Żeby się ogrzać. Science Machine. Tutaj. Pyk. Teraz tak. Po pierwsze, pułapek na razie nam nie trzeba. Co ja bym sobie chyba zrobił coś, co mnie nie... Ale nie myślę, że parasolkę można zrobić tylko z kwiatków, tak? Czy tylko mi się tak wydaje? Czy skoro mowa o kwiatkach, to jednego mam. Czy ja sobie to pozbieram, bo nie chcę się tutaj wymoczyć na maksa, nie? Tak, takie taktyki, nie? Sasa. Dobra. To jeszcze muszą być parę kwiatków. No Jezusie, no zaraz. O, idealnie. Cyk, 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 cyk. Tak. Nice. Dobra. Już tak nie będzie nas lało. I teraz tak, pozbierajmy sobie tutaj, co tu jest w sumie. Bo mamy tutaj parę rzeczy. I tak. Będzie trzeba zrobić skrzynkę zaraz. Ale to jeszcze... Ogień zgaśnie... Nie. Bo mi się drewno kończy, tak BDW. Dobra, gdzie? Tu jest gdzieś jakaś taka lepsza log suit powinien być. Ale go coś nie widzę. Science. Plecak mamy. To mamy. A, do Science Machine muszę podejść, faktycznie. Log suit. Log suit. Co mi trzeba? Dwie liny. No to robimy liny. Nie, liny zawsze już... Nie, liny były tu. Cyk. Jedna. I druga. Zróbmy sobie teraz log suit. To się nam przyda, jak będziemy mieli z kimś walczyć. I teraz tak. Wszystkie narzędzia dajemy sobie tutaj. Jedzenie będzie tutaj. A takie resztę pierdoły też będą tu. Dobra. Deski. Raz, dwa, trzy. Ok, struktur. Teraz możemy zrobić chyba tak dokładnie. O. Gdzie bym machnąć? Tutaj chyba koło ognia. Zobacz, czy nie trochę za blisko? Trudno. Dobra. Dać. To możemy dać. To... O nie, to się może przydać w sumie. Ale tak.
Słyszałem pająki. Chyba z drugiej strony pewnie. Ej, no a potem lecimy zbierać drewno, nie? Bo nie mamy nic. Science Machine. Jeszcze szukam, co możemy zrobić. Łopatę. Potem lecimy zbierać drewno, bo nie mamy już nic prawie. A właśnie, muszę coś zjeść. Potrzebuję znaleźć nam jeszcze... Gdzie to jest? Zaraz zgaśnie ogień i będzie bieda. Dobra, ostatni raz dokładam, bo to będzie dzień już. Dress. Nie. Czapka nie, to nie. Ale zaraz znajdę, tak? Tylko że to było takie... What? O właśnie, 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 zaraz to znajdę. Crook pot. Make better food. Czyli to mogę to zrobić, to mogę to zrobić. Mogę chyba w tym zrobić, nie? Czyli potrzebuję węgla, no to robimy pochodnie. Lecimy spalić parę drzew. W ogóle wszystko mi namokło, nie? Tak cholernie. Nie, w końcu przestanie padać. Dobra, lecimy tu do tych drzew. Jezu, jestem cały mokry, tak? Masakra. Tu, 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 tu. Muzyka zarąbista, ale pada i pada. Ja tego się zmoczę na maksa, nie? I potem będzie już przeebane. Dobra. Czas zrobiłem to pochodnie w końcu zrobiłem. Ale czy jak podczas... Dobra, no, drugie. Trzecie. Czwarte. Piąte. I szóste. To jest... A, zauważyłem, że to zmoknę, moknę, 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 moknę. Więc szybko, raz, dwa, raz, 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 raz. Pyk, jedno. Drugie. Trzecie. Szybko, szybko, szybko. Zanim tego zdedam. O Jezu, mokro, mokro, mokro. Czwarte. Piąte. I szóste. Dobra, zbieram i wracam już. Ty, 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 ty. A jeszcze zaraz drewno będziemy pozbierać, jak przestanie padać. A czemu nigdzie nie ma tych moich tych? Gdzie jest moja baza? To jest moja baza. Tam na dole, to samo. Ty, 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 ty.
No nie, no będę z tym całym ok. Dobra, gdzie to jest? Tu jest. Dobra. No to tak, to mamy. Jeszcze tylko kamienie. I tak, raz, dwa, trzy. No jest, mamy teraz krokpot. Co tutaj? I tak zróbmy sobie potrawkę. Cyk. Cyk, cyk. Jeden patyk. Cyk. Okej. Nie przestanie w... Dobra, ale ja mu nie mogę zbierać drewna, bo zamoczę się za bardzo, nie? To robi mi się zimno, czy jak? Jakieś gówno zrobiłem. Aha, no to fajnie. Fajne żarcie, nie? Zmarnowałem tylko rzeczy. Dobra, tego sobie coś... Super. Nie dość, że już robi się noc, nie dość, że ja nie mam nic do żarcia, nie dość, że nie, znaczy do żarcia jeszcze coś tam mam. O nie, skoro mowa o żarciu, to nam się kończy. Hehe. Ja tu długo nie przeżyję, ja wam mówię, nie? Kasztanki. Jest, przestało padać, fuck jest. Dobra. Zbieramy co się da i będzie trzeba robić za niedługo farmy i tak dalej. Więc trzeba znaleźć bawołki, bo bez nich to nie damy sobie rady. To bym zrobił jakieś farmy, jakieś coś, a tak to nie ma jak. Dobrze, że są chociaż te borówki gdzieś tu blisko, nie? Bo nam tylko tak w sumie dupę ratuje. Te drzewo chyba se koło nas, znaczy ten koło naszej bazy ogarnę. Ile trwa już odcinek? Bo chyba będę musiał kończyć. Bo czekajcie, trzeci, czwarty, no tak, będę musiał kończyć. Ops. Dobra, dobrze, mam jeszcze jedno, hehe. To zetnijmy, weźmiemy tamte rzeczy i lecimy kończyć odcinek. Tylko nie wiadomo, co nagram jeszcze jeden od razu po tym. Okej. Dobra, to są borówki, tyczki, trawki trochę jest też. Dobra, gdzieś to jest nasza baza. To jest nasza baza. Plant. Cyk. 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 Nie wiem, czy to zeszczopnę. Why not? Dobra. W ogóle ja marznę, nie?
I wracamy. No to więc, słuchajcie, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę bądź skomentować ten materiał. No i tak. <clears throat> W następnym odcinku będziemy cisnąć, robić już coś ciekawszego. Tak to w sumie robienie bazy to może was nie za bardzo interesować. Ale dobra, mamy już jakąś bazę, trzeba co w przyszłości mury porobić i wszystko. Na razie zostajemy przy tym, co jest. Tutaj na dole pójdziemy może w następnym odcinku. Tam widzę, że są jakieś ciekawe rzeczy. Dobra, no to trzymajcie się. Cześć!